Marta Lipińska jest aktywna zawodowo od ponad pół wieku. Już od czasu studiów mężczyźni tracili dla niej głowę. Zwracała na siebie uwagę i lubiła flirtować. Pozostała jednak wierna prywatnie jak i zawodowo, od lat związana z teatrem współczesnym. W 1962 roku Marta Lipińska ukończyła Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Warszawie. Do stolicy przeprowadziła się w latach 40. z rodzicami i babcią z Gliwic, gdzie wcześniej przeniesiono ich wraz z innymi rodzinami z okolic Lwowa. Już na studiach Lipińska zwróciła na siebie uwagę talentem i urodą. Po dyplomie od razu otrzymała angaż do Warszawskiego Teatru Współczesnego i po prawie 60 latach nadal w nim pracuje. Jej scenicznym debiutem była rola Iriny w Trzech Siostrach Czechowa w reżyserii Erwina Axera. To był pierwszy wielki sukces aktorki. Dlaczego Marta Lipińska była i jest związana tylko z jednym teatrem? Powody są dwa, jego profil artystyczny i zespół. Trafiłam tu za dyrekcji Erwina Axera, który ukształtował mnie jako aktorkę. Ważne w tym zawodzie jest, jak się zaczyna, kogo podpatruje. Tu zobaczyłam, jak odbywa się pierwsza próba, jaki jest dobór tekstów, o czym się mówi, na co zwraca uwagę. To wchodzi w krew i zostaje na całe życie artystyczne, opowiedziała Lipińska magazynowi Kultura.